Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym horrorku. Dzisiaj zagramy sobie w tytuł o nazwie Digging Hours. Zapraszam do oglądania. Oho, od razu game pause był, co jest? Od razu pauza. Komsija, nie wiem, jak to się wymawia. Sąsiad. Czyli zaczynamy na cmentarzu, cool. Przynajmniej w dzień. Mamy jakieś inwentory? Nie. Ktoś po nas przyjechał chyba. Albo do nas. Okej. Czyli nas przyjechał po nas, dobra. So, where are we going?
To an old farmhouse. We've got some work to do there.
Voice line. Co za robota.
Look, don't judge me for this. Remember those two guys? Yeah, those two. They've been visiting me in my dreams. I might be cursed.
O, czyli zabili jakichś tam typów i teraz oni w snach go prześladują. Będziemy robić na tej farmie.
We need to dig them up and burn them.
Aha, czyli zakopiemy ich i... A, znaczy wykopiemy ich i spalimy. Odwrotnie.
You heard me. I read it in some book a few days ago. It's the only way.
No, spoko.
You've got to help. Just ask the guy for permission to dig on his property.
Musimy pozwolenie mieć na wykop.
You have my word.
O, czy jak nas złapią, to ja jestem niewinny, nie? I mam... Obiecał nam, że to potwierdzi i tak dalej. No na pewno. Trzeba było nie zabijać, to byś nie miał koszmarów. Tak zwana psycha sitting. Chłop jest. A ja idę odwalać czarną robotę, a ty... Okej, nie wchodzić tutaj ogólnie. Ketchup order finally came. Okej.
Chyba nie otworzy. A tu jest.
How can I help you? Who are you?
No co, pozwolenie pytamy się, nie? Jesteśmy z rządu.
Government? Get off my property.
Aha.
Just go away. All right, do whatever you want. But can you move those two bags over there?
Okej, czyli przyniesiemy te dwie tam torby, a czy te worki. Będziemy mogli zrobić swoje. No to te, nie? A nie, czekaj, to jego rodzina chyba to zakopana jest. A gdzie ja to miałem przenieść? No tutaj. Jeszcze jedno. No węgiel jest w ogóle. Wungiel tak zwany. Dobra, dasz mi... Co jest? Co chcesz? Aha, no dobra. Czyli już możemy to robić. Myślałem, że jeszcze do niego musimy pójść i pogadać. A, to nie jest u niego w chacie. Wydawało mi się, że to będzie u niego w chacie gdzieś tam. Ale nie ma tego, zębatki. Tu jest zębatka. Jeszcze jedna. Czyli tu nie będzie, bo jest koniec mapy. Tu jest. No elegancko. Jedziemy. No i oczywiście noc nastała.
Pamiętasz, gdzie ich zakopaliśmy?
I'm pretty sure. I'll park at the crossroads. You'll go straight down the road. There should be an unmarked grave there. I'll dig up the other guy. We'll meet back at the car. Don't make too much noise. When you're finished, put their remains in your bag. Take care.
Okej, czy my jednego wykopiemy, on drugiego. Oj, oj, oj. Praca, praca. Zgaduję, że ich w grobach już nie ma, nie? A może są jeszcze? O. O. Nie, dobra, jest. Mam wrócić z tymi zwłokami do niego? Normalnie? Czekaj. Co to było? Czekaj, ale oni zakopali sobie tak przy jakiejś dróżce po prostu. Okej. To każdy może przyjść. Zobaczy, to jest jakiś grób dziwny. A chłop nie żyje pewnie ten nasz. Silnik zgaś. On wykopał ten drugi. Może bagażnik byśmy zamknęli. O, nie żyje. Klasycznie. Co się tu stało? O. Nas ogłuszył. Możliwe, że to ten farmer. Pentagram już widzę, narysowany. Klasycznie. Diabeł. I failed you. Zawiodłem cię. Run away. Nie musimy temu powtarzać. Oho. What the fuck? Mówię, że kurde farmer, nie? Mówiłem, że to jest farmer jakiś. O! On żyje! Wy dwoje? Czy to bracia pewnie są jacyś?
All right, man.
Aha. Żywcem zakopią. Co za śmiecie! Jakie ptaszony. Emily, to był Digging Hours. No nie spodziewałem się, że ten chłop będzie zdradzi mnie. W ogóle nie wiem, czemu to zrobił.
Nie, może to była faktycznie ale nie, no przecież on mówi, że oni pozabijali to, później oni pozakopywali, a on nagle okazał się, że z tym farmerem jest okej. Nie rozumiem, co tu się odpierniczyło szczerze, fabularnie. A czy polecam? Czy to jest fajny horrorek? Może być, ale tutaj nie ma jakiś wow, nie? Nie spodziewajcie się. Można zagrać, ale czy polecam? Tak średnio. Jak macie nudy, czy coś nie chce wam się nic innego grać, można to odpalić, bo to długo nie zajmuje. A ile to zajęło mi? 5-6 minut, więc chyba tak. Trzymajcie się, do następnego. Hej!